Witam czule, witam czule, tu angielski głos w Twoim domu, czyli koniec z Polingliszem, odcinek 67. I z powodu zbliżającej się, nie wiem, 30. fali COVID-a, whatever, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się kaszlem, a kaszel w języku angielskim to cough. Cough. No, jak widzicie, jest to wyraz wysoce problematyczny, jeśli chodzi o zapis, ale ta wymowa, myślę, wcale nie jest taka dramatyczna. So cough, kaszel. So a few days ago I had a terrible cough, but after a few days it just went away. And remember, if you have a cough, you need to see a doctor, which is like going to be pretty problematic because we still have those e-appointments, but like still. Cough, czyli kaszel. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, także pamiętajcie, żeby zapoznać się z ulotką. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!